Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Kanał YouTube Iwonna Teresa przedstawia Z dawna Polski Tyś Królową. Uroczystość Najświętszej Maryi Panny Częstochowskiej. Częstochowa to stolica Królowej Korony Polskiej. Konfesjonał narodu. Przybywają tu pielgrzymi z całego świata, by złożyć hołd Jasnogórskiej Pani. Najstarszy opis wizerunku Matki Bożej Częstochowskiej podaje Jan Długosz w Liber Beneficiorum. Obraz Maryi, najchwalebniejszej i najdostojniejszej dziewicy i Pani, Królowej świata i Królowej naszej, wykonany dziwnym i rzadkim sposobem malowania, o przeładnym wyrazie twarzy, która spoglądających przenika szczególną pobożnością, jakbyś na żywą patrzył. Rzeczywiście, obraz jasnogórski ujmuje i przejmuje do głębi, zwłaszcza wyrazem oczu Matki Bożej i śladami cięć na jej twarzy. Od tego wzroku nie ma ucieczki. W tych oczach ukrywa się całe jej życie i mocą przedziwnej tajemnicy dostrzec tam można całe swoje życie. Z tego oblicza bije zarówno macierzyńska dobroć, czułość, jak i surowość łagodzona cierpieniem ran na policzku. To oblicze mobilizuje do modlitwy i pobudza do refleksji, niezależnie od tego, czy przemawia z obrazu o pełnym, drogocennym wystroju, czy też z wizerunku bez sukienek, kiedy z niezwykłą ekspresją woła do patrzącego człowieka cięcie świętego oblicza Matki Bożej. Maryja, oblubienica Słowa, z gwiazdą na czole, cała w światłości wewnętrznej, otulona ciemnym płaszczem człowieczeństwa, ona jedna może mieć na tym płaszczu lilię, znak dziewictwa, niepokalanego poczęcia, całkowitej bezgrzeszności i miłosierdzia dla każdego grzesznika. Opinie uczonych o dacie powstania obrazu i środowisku, z którego wyszedł jego twórca, oraz miejscu, skąd pochodzi dzieło, są bardzo rozbieżne. Badania technologiczne i artystyczne stwierdzają, że jest to malowidło temperowe ze złoconymi, wypukłymi nimbami na desce lipowej o wymiarach osiemdziesiąt jeden i pół na sto dwadzieścia jeden i siedem dziesiątych centymetra.
Wizerunek nazwano Czarną Madonną, jednakże twarze Maryi i Dzieciątka były jasne. Tylko stary werniks tak bardzo je przyciemnił. Już pierwsze wrażenie wskazuje na to, że mamy do czynienia z dziełem wysokiej klasy okresu średniowiecza, w którym widać reminiscencję malarstwa egipsko-hellenistycznego w twarzy, a zwłaszcza w oczach Matki Bożej. Badania technologiczne wykryły, że obecnie istniejący obraz namalowany jest na starej, bardzo cennej desce. Potwierdzałyby to dane z dawnych przekazów mówiących o tym, że jest to malowidło wykonane przez świętego Łukasza Ewangelistę na desce ze stołu nazaretańskiego Świętej Rodziny. Tym można tłumaczyć pietyzm dla samego tworzywa wizerunku częstochowskiego. Jednakże pietyzm ten wychodzi poza ramy tworzywa i sięga sercem do tajemnicy świętej ikony, w której każdy pielgrzym pragnie spotkać obecność Bożej oraz swojej Matki, Pani i Królowej. Każdy na swój sposób pragnie jej wyśpiewać hymn swego serca. Kto tu przyjdzie, pada na kolana albo stoi w tłumie i trwa tak całe godziny, nieraz całe noce. Spotkanie na Jasnej Górze z Matką Bożą jest zawsze niezapomniane, za każdym razem inne. Stałam coraz bliżej niej i coraz bardziej się uspokajałam. W powodzi próśb i podziękowań rozgrywała się cicha scena naszego trwania i czułam jej ręce wyciągające się do mnie. Moja, nasza, Polski, świata całego, czarna i piękna i dostojna matka patrzyła na mnie z wyczekiwaniem. Otwierała serce głębokie i nieskończone w miłości. Ty, co jasnej bronisz Częstochowy, tylko Ty i Twoje oczy pełne miłości. Widziałam je ciągle i do tej pory je widzę i nigdy ich nie zdołam wykreślić z mojej pamięci. Osiemnastoletnia dziewczyna to pisze. Istnieje duże prawdopodobieństwo, że obraz pochodzi z Konstantynopola, skąd przez Ruś dostał się do Polski.
Do dziś nie odnaleziono dokumentu przekazania obrazu ojcom Paulinom. Również akt fundacji klasztoru o nim nie wspomina. Dopiero Jan Długosz, historyk polski, w swoim dziele Liber Beneficiorum informuje, że książę Władysław Opolczyk w roku tysiąc trzysta osiemdziesiątym drugim, fundując klasztor Paulinom, ofiarował im obraz Bogurodzicy. Święta Maryja z Częstochowy szybko podbiła serca Polaków. Jan Długosz pisze w roku tysiąc czterysta trzydziestym. Z całej Polski i krajów sąsiednich, mianowicie Śląska, Moraw, Prus i Węgier, na uroczystości Maryi Świętej, której rzadki i nabożny obraz w tym miejscu się znajduje, zbiegał się lud pobożny dla zdumiewających cudów, jakie za przyczyną naszej Pani i or-, i orędowniczki tu się dokonały. W tysiąc czterysta trzydziestym roku złodzieje, zwabieni bogactwem znajdujących się tu wotów, zrobili napad rabunkowy, ograbili skarbiec, kościół i klasztor spalili. Broniących się zakonników pozabijali, a resztę rozproszyli. Cudowny obraz zbezczeszczony, cięcia na twarzy i połamany porzucili. W tym stanie przewieziono go do Krakowa, gdzie sam król Władysław Jagiełło zajął się jego restauracją. W tym celu sprowadził artystów, najpierw ruskich, a potem z dworu habsburskiego, którzy wykonali to trudne zadanie. Najprawdopodobniej usunęli oni nałożone na obraz wtórne malowidło i wystylizowali nowe na wzór poprzedniego, a więc o cechach bizantyńskich. Przy czym nie obyło się bez nadania mu pewnych nowych cech o charakterze włoskim, a nawet czeskim. Wtedy też król Władysław Jagiełło jako akt wynagrodzenia za poniesioną zniewagę kazał ruskim obyczajem przysłonić obraz srebrną sukienką i przytwierdzić korony. Tak odnowiony i upiększony obraz odprowadzony został procesjonalnie przez wielotysięczne tłumy na Jasną Górę. Napad i to straszne świętokradztwo przyczyniły się do spopularyzowania czci jasnogórskiego wizerunku. Zapiski z siedemnastego wieku podają.
Żadna kompania, żadne zgromadzenie, największe i najmniejsze, nie przychodzi do kościoła, aż się wszyscy przeproszą i jeden drugiemu wszystkie obrazy i krzywdy odpuszczą. Przyszedłszy do kościoła, bardzo wiele takich jest nabożnych ludzi, którzy nie wnidą do kaplicy Najświętszej Panny, ani wejrzą na obraz święty, aż doskonale wyspowiadają się z grzechów swoich. Bo taki był zwyczaj stary i co ojcowie nasi czynili. Obrona Jasnej Góry w czasie potopu szwedzkiego w roku tysiąc sześćset pięćdziesiątym piątym upewniła naród, że królowa Polski czuwa nad jego losami. Królowie polscy otaczali Jasną Górę wielką czcią. Od Jadwigi i Jagiełły, fundatora kościoła, każdy z królów przyjeżdżał po swej koronacji, by złożyć hołd królowej Polski, zazwyczaj składając jednocześnie bezcennej wartości wota. Nie przybył do Częstochowy jedynie ostatni król Polski Stanisław August Poniatowski. Już w tysiąc siedemset trzynastym roku ojcowie Paulini rozpoczęli starania o koronację cudownego wizerunku. Jasną Górę nawiedził wówczas nuncjusz papieski Benedykt. Ówczesny przeor, ojciec Konstanty Moszczyński, prosił go o pomoc w uzyskaniu zezwolenia na koronację. W roku tysiąc siedemset szesnastym udał się do Rzymu w tej sprawie ojciec Chrysto-, Chryzostom Koźbiałowicz i ofiarował Ojcu Świętemu Klemensowi jedenastemu kopię obrazu Matki Boskiej Częstochowskiej. Prośbę ojców Paulinów poparł król Polski August drugi Sas. Dekret papieski zezwalający na koronację dotarł na Jasną Górę dwudziestego drugiego lipca tysiąc siedemset siedemnastego roku. Korony ufundowane przez króla przyozdobiono dodatkowymi klejnotami z klasztornego skarbca. Wkładał je uroczyście ósmego września tysiąc siedemset siedemnastego roku biskup chełmiński Krzysztof Andrzej Jan Szembek. Wspaniałe uroczystości trwały osiem dni. Najświętszej Panience na Jasnej Górze złożyli cześć wielcy bohaterowie narodowi, jak hetman Stanisław Żółkiewski, Stefan Czarniecki, Karol Chodkiewicz, Kazimierz Pułaski, Tadeusz Kościuszko oraz pisarze jak Władysław Reymont i Henryk Sienkiewicz.
W okresie niewoli obrazki Jasnogórskiej Królowej towarzyszyły zesłańcom na Sybir czy też na emigracyjną tułaczkę. Zaborcy nazywali Matkę Bożą Częstochowską główną rewolucjonistką. W tysiąc dziewięćset dziewiątym roku doszło do zbrodni Macocha. Dokonał on świętokradczej grabieży koron, perłowej sukni i cennych wot z obrazu jasnogórskiego. Całą katolicką Polskę okryła żałoba. Biskupi we wszystkich zaborach zarządzili nabożeństwa pokutne. Papież Pius dziesiąty ofiarował nowe korony i wyznaczył na koronatora ordynariusza Częstochowy biskupa kujawsko-kaliskiego Stanisława Zdzitowieckiego. Uroczystości koronacyjne odbyły się dwudziestego drugiego maja tysiąc dziewięćset dziesiątego roku. Wziął w nich udział arcybiskup Józef Bilczewski z Lwowa, czterech biskupów, pięciuset kapłanów i około trzystu tysięcy wiernych. W czasie okupacji niemieckiej w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym gubernator Frank napisał: gdy wszystkie światła dla Polski zagasły, to wtedy była jeszcze święta z Częstochowy i Kościół. Nie pomylił się. W sześć lat później, w dniu ósmego września tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku, milionowa rzesza Polaków pod przewodnictwem Augusta kardynała Hlonda, prymasa Polski, dziękowała na Jasnej Górze Bogu za uratowanie narodu od totalnej zagłady, a dziesięć lat potem, w dniu dwudziestego szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku, naród polski odnowił tu w trzechsetletnią rocznicę śluby Jana Kazimierza. Dnia trzeciego maja tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku włożona została po raz trzeci korona na cudowny wizerunek. Była to koronacja prymasowska z okazji milenium. Dokonał jej prymas Polski Stefan kardynał Wyszyński. Nowe formy kultu maryjnego w okresie powojennym, które inicjował przeważnie Stefan kardynał Wyszyński, prymas Polski, oraz ich historyczne znaczenie będą mogły w pełni ocenić dopiero następne pokolenia. Do najważniejszych należą: pierwsze.
Wielka nowenna przed tysiącleciem chrztu Polski. Drugie. Akt oddania się narodu w niewolę Maryi za wolność Kościoła. Trzecie. Sześć lat wdzięczności za sześćset lat obecności Matki Bożej w narodzie poprzez jasnogórski obraz. Inicjatywy te w dziejach Kościoła są faktem bez precedensu. Naród polski uwierzył głosowi umierającego Augusta kardynała Hlonda, prymasa Polski, który mówił: Zwycięstwo, gdy przyjdzie, będzie to zwycięstwo Matki Najświętszej. Uwierzył też swemu wieloletniemu przywódcy duchowemu, prymasowi Polski Stefanowi kardynałowi Wyszyńskiemu, który powiedział: Świadomi odpowiedzialności naszej za przyszłość Kościoła Chrystusowego na pograniczu nowego tysiąclecia, nauczeni doświadczeniem poprzednich pokoleń, gdzie należy szukać pomocy, postanowiliśmy ubezpieczyć losy katolickiego Kościoła i narodu polskiego w ramionach Matki Chrystusowej. Naród polski wierzy też, że Jasna Góra Zwycięstwa będzie dla Polski drugiego tysiąclecia jasną górą przemienienia. Ojciec Święty Jan Paweł drugi w czasie swego pobytu w Częstochowie w dniach czwartego szóstego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku nazwał Jasną Górę Sanktuarium Wielkiej Nadziei. Były to historyczne dni spotkania papieża ze swoim narodem, do którego z całą żarliwością serca przemawiał aż dwadzieścia jeden razy, ukazując wielokrotnie dziejowe znaczenie Jasnej Góry, duchowej stolicy narodu. W czasie kolejnych pielgrzymek do ojczyzny w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt jeden do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt siedem tutaj powierzał Królowej Polski dramatyczny los swoich współrodaków. Zygmunt Krasiński, hymn. Królowo Polski, Królowo Aniołów, Ty, coś na świecie przebolała tyle, gdy Syn Twój stąpił do ziemskich padołów, skróć umęczonej Polsce Twej mąk chwile. Królowo Polski, Królowo Aniołów, roztocz ponad nią tęczę Twej opieki.
Odwiąż jej ręce od katowskich kołów, bądź jej aniołem teraz i na wieki. Królowo Polski, Królowo aniołów, lilio bez mazy, gwiazdo poranna, mieczem boleści siedmiokrotnie ranna, wiesz, co rozpaczy wrzący w sercu ołów, co krzyż i gwoździe, i rany, i ciernie, wiesz, co krwi ziemskiej i łez ziemskich cieki, i jak konania ból boli niezmiernie. Bądź nam aniołem, teraz i na wieki. Królowo Polski, Królowo aniołów, lecz wiesz zarówno, jakim blaskiem płonie ukrzyżowany, w niebo wzięt po zgonie. Nie daj nas sieciom piekielnym na połów, nieśmiertelnymi na śmierć zbroj na leki, wykaż znów śmierci na nas, że jest niczem. Wskrześ nas, o Pani, przed świata obliczem. Bądź nam aniołem, teraz i na wieki. Królowo Polski, Królowo aniołów, ten świat się rozpadł i rozdziera siebie, lecz żadna z jego rozerwanych połów już się nie modli, o Maryjo, do Ciebie. My jedni tylko, paląc się na stosie, wciąż ślemy modły w Twój bezmiar daleki. Poznasz, Królowo, poddanych po głosie. Bądź nam aniołem teraz i na wieki. Jeszcze modlitwa nowenny, dzień ósmy. Święta Teresa od Dzieciątka Jezus, patronko naszych trudnych czasów, Tyś chciała być miłością w sercu Kościoła i ofiarą za zbawienie braci. Uproś dziś Kościołowi Świętemu możliwość dotarcia do każdego człowieka z darem Chrystusowej miłości, przebaczenia i pojednania, a ludzkim sercom wyjednaj zdolność przyjęcia daru Bożego Miłosierdzia. Twemu orędownictwu przed tronem Boga polecam też siebie i swoich najbliższych, a szczególnie moją rodzinę z krwi i ciała, moją rodzinę duchową i całą rodzinę ludzką. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Święta Tereso, od Dzieciątka Jezus, módl się za nami. Amen.